Dobry wieczór Państwu. Na trzecie wydanie Komorniki TV zaprasza Tadeusz Nawalaniec. W listopadzie 2022 roku mieszkańcy Wir dowiedzieli się od swojego księdza proboszcza kanonika Jana Polca, że na terenie należącym do kościoła powstanie nowy sklep Chata Polska. Mieszkańcom to się nie spodobało i około 300 z nich podpisało się pod petycją do radnych gminy Komorniki, aby budowie tej przeciwdziałali. Nagle wszyscy radni zaczynają robić dobrą minę do złej gry i wykonywać pozorowane ruchy, które mają przekonać mieszkańców, że radni stoją po ich stronie. Czy jednak co najmniej część z radnych nie zaprzedała swojej duszy kurii metropolitalnej i nie sprzedała mieszkańców Wir? O tym w dzisiejszym wydaniu. W okolicach centrum Wir są obecnie cztery sklepy spożywcze. Dwie Żabki przy ulicy Laskowskiej i Komornickiej oraz Społem Puszczykowo i sklep Rybka przy skrzyżowaniu ulic Komornickiej, Łęczyckiej i Zespołowej. W odległości niecałych 300 metrów od Społem i Rybki, naprzeciwko kościoła świętego Floriana, ma natomiast powstać kolejny sklep o powierzchni około 1000 m2. Będzie to Chata Polska. Sklep ten ma powstać na trzech działkach kościoła o łącznej powierzchni prawie 1900 m2. Działki pod tę budowę zostały już wydzierżawione najemcy na okres 30 lat. Sprawa ta nie spodobała się co najmniej części mieszkańcom Wir. Jak poinformował nas radny sołecki Wir Tomasz Śliwiński, na terenach, na których ma obecnie być budowana Chata Polska, odbywały się wcześniej festyny parafialne. Zanim powstał wirowski Orlik, w tym miejscu odbywały się również turnieje piłkarskie ministrantów. Część mieszkańców widziałaby w tym miejscu boisko do koszykówki albo plac zabaw dla starszych dzieci. Tomasz Śliwiński uważa, że nie jest w Wirach potrzebny kolejny sklep spożywczy, a architektura Chaty Polskiej nie będzie pasowała do architektury pobliskiego kościoła. Radny sołecki Wir nie ukrywa wręcz swojego oburzenia, że decyzja o tej inwestycji odbyła się bez jakichkolwiek konsultacji społecznych. Podobnego zdania jest radna Magdalena Mrozkowiak, która 8 listopada wystąpiła w tej sprawie do wójta z interpelacją.
Wniosła w niej o rozważenie możliwości pozyskania tych gruntów przez gminę oraz podjęcie działań zmierzających do rozszerzenia strefy wolnej od handlu alkoholem z obecnych 50 do 300 metrów od kościoła. Z petycją o podobnej treści wystąpiło do Rady Gminy około 300 mieszkańców Wir. O dziwo, podobne stanowisko w sprawie zajął również zarząd Społem, który w całości podziela stanowisko wskazane w petycji, również w zakresie rozszerzenia strefy zakazu handlu alkoholem do 300 metrów od obiektów sakralnych. I to pomimo, iż objęłoby to ono również ich sklep. Skąd wzięło się te 300 metrów? Obecna uchwała Rady Gminy określa, że w odległości 50 metrów od przedszkoli, szkół czy kościołów nie wolno sprzedawać alkoholu. Sklepy takie nie otrzymają po prostu koncesji na sprzedaż alkoholu. Jednak odległość ta nie przeszkadza przyszłej chacie polskiej koncesję tę uzyskać. Wprowadzenie zakazu handlu alkoholem w odległości 300 metrów spowodowałoby, iż sklep ten koncesji by nie otrzymał, co z kolei mogłoby zniechęcić chatę polską do realizowania tej inwestycji. Okazuje się jednak, iż zakaz na odległość 300 metrów pozbawiłby automatycznie możliwości przedłużenia koncesji na sprzedaż alkoholu również Społem oraz Rybkę. W odpowiedzi na interpelację radnej Magdy Mrozkowiak wójt wskazał, że Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Komornikach, której zresztą skład sam ustalił, stwierdziła niezasadność wydłużenia odległości zakazu sprzedaży alkoholu z 50 do 300 metrów. 1 lutego bieżącego roku radni gminy Komorniki uznali za zasadną petycję części mieszkańców Wir, części dotyczącej możliwości pozyskania działek przekazanych wcześniej w dzierżawę chacie polskiej, jednak nie zgodzili się z wnioskiem o zwiększenie odległości zakazu sprzedaży alkoholu do 300 metrów.
Jeżeli chodzi o petycję, to petycja zawierała w sobie dwa elementy. Jeden z elementów to była prośba o rozważenie możliwości pozyskania tego terenu, obok którego teraz stoimy, czyli gruntu przez gminę oraz podjęcie zgodnych z prawem działań zmierzających do udostępnienia tego gruntu na cele bliższe mieszkańcom. Bliższe niż te, które mogą wynikać tak naprawdę z umowy dzierżawy zawieranej przez obecnego właściciela. I druga część petycji dotyczyła prośby o rozważenie ustosunkowania, ustanowienia prawa, które spowoduje zakaz sprzedaży alkoholu na terenie Wir w odległości mniejszej niż 300 metrów od kościoła. Druga część została przez nas wyłączona z tego względu, że uchwalenie takiego prawa mogłoby spowodować skutki dla wielu innych przedsiębiorców. Ten jednostkowy przypadek mógłby spowodować to, że Chata Polska zaczęłaby się zastanawiać, czy stawianie marketu i sprzedaż alkoholu w tym markecie, gdy to jest niemożliwe, w ogóle stawianie tego marketu ma jakikolwiek sens. Wójt Zatwierdzeniem tej petycji został tak naprawdę zobowiązany do podjęcia działań, a głęboko wierzę w to, że będzie podejmował działania, które będą korzystne dla mieszkańców. Wójt może bardzo wiele rzeczy zrobić i ja głęboko w to wierzę, że te działania podejmie.
Czy uznanie za zasadne petycji części mieszkańców Wir w części pozyskania działek przekazanych już Chacie Polskiej bez rozszerzenia zakazu handlu coś da? Wydaje się, że nie, bo umowa dzierżawy z Chatą Polską jest już podpisana, a faza projektowa na wybudowanie sklepu mocno zaawansowana. Po co zatem te pozorne ruchy radnych? Oczywiście po to, aby przypodobać się mieszkańcom Wir i dać im pozorne poczucie, że o nich dbają i się nimi interesują. Ze źródeł, które prosiły o zachowanie anonimowości, wiem, że Chata Polska miała powstać już w ubiegłym roku. Przyjrzyjmy się zatem procesowi legislacyjnemu naszych radnych. Do roku 2021 na działkach przeznaczonych pod budowę Chaty Polskiej obowiązywał inny plan zagospodarowania przestrzennego. Pod koniec czerwca 2021 roku zmieniono plan zagospodarowania przestrzennego do dwóch działek. Dla działki oznaczonej kolorem pomarańczowym radni zgodzili się na lokalizację usług handlu i gastronomii, ograniczając powierzchnię sprzedaży do 200 m2. Oznacza to, że na tej działce należy spodziewać się np. barów bistro. Do działki tej można będzie dostać się od strony drogi powiatowej, to jest ulicy Komornickiej. Dla działki oznaczonej kolorem zielonym zmieniono całkowicie przeznaczenie z mieszkaniowej jednorodzinnej, umożliwiając również zabudowę usługową, w tym lokalizację budynków usługowych o powierzchni zabudowy do 200 m2. Podniesiono również maksymalną wysokość z 9 do 10 metrów. Pozwoli ona również na to, aby do Chaty Polskiej można było dojechać także od ulicy Polnej, a nie tylko Komornickiej. Zmiany te robią wrażenie zmian krojonych na miarę, pod konkretne zamówienia. Z kolei do grudnia 2021 roku obowiązywał w gminie Komorniki zakaz sprzedaży alkoholu w odległości co najmniej 100 metrów, który został następnie ograniczony do 50 metrów. Obie te zmiany zbiegły się z przygotowaniami do podpisania umowy dzierżawy pod Chatę Polską przez Kurię. Kto mógł być wtajemniczony w te zmiany? Uchwały przygotowuje wójt gminy. Jan Broda często na sesjach Rady Gminy chwali się dobrymi relacjami z poznańską kurią. Z kolei nie jest żadną tajemnicą, że przewodniczący Rady Gminy Marian Adamski również utrzymuje dobre relacje z przedstawicielami Kościoła, w tym jest mocno zaangażowany w działalność wirowskiego kościoła pod wezwaniem świętego Floriana. To właśnie Marian Adamski za pracę na rzecz służby liturgicznej otrzymał od arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, metropolity poznańskiego, medal Optime Martyro Archidioecesis Poznaniensis.
Zobaczmy jeszcze, kto jak głosował za powyższymi zmianami. Zmiana miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Zmiana odległości zakazu sprzedaży alkoholu. Podsumujmy sobie kolejność wydarzeń na osi czasu. 22 czerwca 2021 zmieniono miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a 25 listopada 2021 zmieniono odległość dotyczącą zakazu sprzedaży alkoholu ze 100 do 50 metrów. Planowany termin zakończenia budowy Chaty Polskiej to rok 2022, choć jak wiemy, termin ten się opóźnia. I zobaczmy, kto i ile może zyskać na dzierżawie terenu pod Chatę Polską. Wynajęcie działki o podobnej wielkości w podobnej lokalizacji to przychód rzędu 6 000 złotych miesięcznie. Pieniądze te otrzymuje parafia pod wezwaniem świętego Floriana w Wirach. Jednak 60% tej kwoty musi następnie przekazać kurii. Czy zatem obecne działania radnych gminy Komorniki dotyczące interpelacji, czy też petycji mieszkańców Wir będą skuteczne? Wydaje się, że nie i są to raczej ruchy wyłącznie pozorowane. Przecież umowa dzierżawy została już podpisana na 30 lat. Faza projektowa sklepu jest mocno zaawansowana. Czy zatem wójt, nawet jeśli chciałby interweniować, mógłby coś jeszcze zrobić? Wydaje się, że nie i trzeba się oswoić z myślą, że Chata Polska niebawem w Wirach się pojawi. Bez wątpienia, pomimo znacznej liczby osób przeciwnych, znajdą się również jej zwolennicy. Czy jednak sklepy z Połem i Rybka przetrwają nową konkurencję? Nawet jeżeli tak, może to wiązać się ze spadkiem sprzedaży, a co za tym idzie, z redukcją zatrudnienia. Gdyby radni rzeczywiście chcieli zatrzymać budowę tego sklepu, a w zamian za to wybudować plac zabaw dla starszych dzieci, nic nie stało na przeszkodzie, aby odpowiednio przygotować plan zagospodarowania przestrzennego, który w tym miejscu by to umożliwiał i zakazał budowy obiektu handlowego. Tak się jednak nie stało. Czy radnemu z Wir, przewodniczącemu Rady Gminy Komorniki Marianowi Adamskiemu bliżej do pisowskiego despoty, czy świadomego, otwartego na społeczeństwo obywatelskie demokraty? Marian Adamski przedstawia się jako osoba nielubiąca wolnego i niezależnego dziennikarstwa. W zakresie współpracy z nami przejawia złą wolę, próbuje tłumić krytykę prasową. Na sesji Rady Gminy 19 stycznia 2023 roku zasugerował, iż Komorniki TV nie są upoważnione do nagrywania działalności Rady Gminy.
Pytanie do pana, który stoi za kamerą. Czy pan będzie nagrywał?
Tak.
Dobrze, to ja przyjdzie mecenas i się zapytam, co pana upoważnia, żeby nagrywać sesję, tym bardziej, że leci cały czas, nagrywana sesja jest. Ale pan mecenas przyjdzie za chwilę, to się zapytam.
Oczywiście stosowne przepisy reguluje Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Rozumiem. Pewne środowiska konstytucji nie respektują. Nie jest to obecnie w modzie. Jednak trzeba przypomnieć, że prasa zgodnie z konstytucją korzysta z wolności wypowiedzi i urzeczywistnia prawo obywateli do ich rzetelnego informowania, jawności życia publicznego oraz kontroli i krytyki społecznej. Zaś obowiązkiem organów państwowych jest stwarzanie nam warunków niezbędnych do wykonywania postawionych nam funkcji i zadań. Nie wolno utrudniać nam zbierania materiałów krytycznych ani w inny sposób tłumić krytyki. My, dziennikarze, służymy społeczeństwu i państwu. Marian Adamski udzielił wywiadu w styczniowym wydaniu Nowin Komornickich. Na pytanie redaktora o przesunięcie przez Prawo i Sprawiedliwość terminu wyborów samorządowych na jesień 2024 roku stwierdził, że jako uczestnik wielu kampanii wyborczych uważa to za posunięcie słuszne. Uważa, że wyborcom przyda się trochę oddechu od emocji, które udzielą się im podczas kampanii parlamentarnej. Podobne wyjaśnienia można usłyszeć od polityków Prawa i Sprawiedliwości. Ale czy w tym zabiegu czasowym naprawdę chodziło politykom Prawa i Sprawiedliwości o nasze dobro? O wyjaśnienie poprosiłem innego doświadczonego polityka, Bartosza Zawieję.
Przesunięte wybory do samorządów. Niektórzy twierdzą, że to dobrze, bo Polacy będą mogli wypocząć, nie będą musieli tak ostro walczyć w ramach dwóch kampanii wyborczych w jednym czasie. Czy to rzeczywiście o to chodzi?
To jest skandaliczna decyzja, ona nie ma żadnego potwierdzenia w mediach, ponieważ kwestię zmiany konstytucji reguluje konstytucja. Tam w niej są, jak gdyby można powiedzieć, wskazane trzy stany wyjątkowe, oczywiście stan wojenny, stan klęski żywiołowej między innymi, i w oparciu o takie jak gdyby wprowadzenie tego typu instrumentów można wydłużać trwającą kadencję. Więc jeżeli można powiedzieć wprost patrzymy na tą ustawę zasadniczą, czyli na konstytucję, zmienianie okresu trwania bieżącej kadencji, która trwa, no jest całkowitym novum sprzeczną z konstytucją, więc ja uważam, że to jest po prostu coś bezprecedensowego w historii naszego kraju.
I uważam, że to jest szkodliwe, a jeżeli powiedzmy sobie szczerze, że przesunięcie wyborów samorządowych na wiosnę przyszłego roku ma jakikolwiek sens, to należy pamiętać, że w okresie bodajże od 10 maja do 25 czerwca przyszłego roku odbędą się wybory do Europarlamentu. Więc żadnego odpoczynku nie będzie, będzie po prostu kolejna kampania, ponieważ przed nami są, można powiedzieć, trzy cykle wyborcze i moim zdaniem przesunięcie przez obecnie rządzących tego terminu wynika z prostej przyczyny. Tak dla przypomnienia, w latach 2005-2007 też rządził PiS. W 2006 były wybory samorządowe, wówczas przeprowadzone zgodnie z konstytucją. PiS je sromotnie przegrał, a rok później na szczeblu krajowym również nastąpiła tego obozu porażka, więc moim zdaniem to są prawdziwe powody zmiany tej narracji i tego całego kalendarza wyborczego.
Czyli tak naprawdę nie chodzi o nasze dobro, tylko chodzi o coś innego.
Mówiąc wprost, chodzi o partykularny interes obecnie rządzącej formacji politycznej.
Redaktor zapytał Mariana Adamskiego również o to, czy dobrze się dzieje, że debata polityczna prowadzona jest obecnie również w internecie, na przykład w mediach społecznościowych. I tu znów ujawniła się w nim niechęć do jawności życia publicznego, kontroli i krytyki społecznej, tak jak w przypadku niezależnej prasy. Marian Adamski uznał to zjawisko za fatalne, które jego zdaniem nie powinno mieć miejsca. Jego zdaniem niedopuszczalne są niektóre uwagi pod adresem innych osób lub klubu Nasza Gmina Komorniki. Jego zdaniem klub, który reprezentuje, nie stosuje się do ogólnie przyjętych zasad, nie ocenia innych osób, nie krytykuje konkurencji, a jedynie zachwala swoje działania, plany i dokonania. Uważa, że zasada ta powinna obowiązywać wszystkich. Czy rzeczywiście klub Nasza Gmina Komorniki nie atakuje innych? Czy rzeczywiście sfera publiczna w gminie Komorniki powinna być zamknięta przed wyborcami? Czy rzeczywiście politykom nie powinno się patrzeć na ręce, nie krytykować i pozostawić wolną wolę w zarządzaniu gminą i naszymi publicznymi pieniędzmi? Zapytałem o to przedstawiciela opozycyjnego klubu Głos Mieszkańców Marka Kubiaka.
W dobie internetu i wszechobecnych mediów społecznościowych oczywistym jest, że różnego rodzaju dyskusje i wymiana poglądów przenosi się na fora internetowe. I dobrze, bo społeczeństwo ma możliwość łatwego wyrażania swoich poglądów, łatwej oceny władz, a przede wszystkim wyrażenia swoich oczekiwań w tym do władz gminy, a zatem i do radnych. Pan przewodniczący zapomina o dużej aktywności radnych klubu Nasza Gmina na forach internetowych, w tym tych, którzy w ostatnich tygodniach udostępniali na swoich profilach publikacje ziejących jadem portali, które dyskredytowały niezależne media i osoby je tworzące. Nie możemy zapominać o tym, że przede wszystkim polski system prawny przewiduje jasność i jawność życia publicznego i wszystkie działania władz, czy to lokalnych, czy to centralnych, podlegają krytyce nie tylko podczas wyborów, ale przez cały okres kadencji. Mieszkańcy gminy powinni mieć jak największą możliwość postrzegania tego, co się dzieje w Radzie Gminy. Muszą mieć możliwość czerpania informacji nie tylko z jednego źródła, ale z różnych źródeł. Po to są między innymi fora internetowe, aby mieszkańcy mogli dowiedzieć się nie tylko jak wygląda to z jednej strony, ale z drugiej strony, jak to postrzega władza, jak to postrzega opozycja.
Jak widać, nie każdy polityk naszej gminy podziela stanowisko radnego Mariana Adamskiego. I to mnie cieszy, bo to daje nadzieję na poprawę relacji władza, wyborca, obywatel. Tu apel do wszystkich radnych gminy Komorniki. Idźmy drogą demokracji, bo różnice zdań są ważne, ale jawność życia publicznego, kontrola i krytyka społeczna są narzędziem demokracji. Nikt, kto nie ma nic do ukrycia, nie powinien bać się wolnych mediów i debaty politycznej.
Siema komorniki! Żyj zdrowo w zdrowym świecie. Tak brzmi hasło 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Zakończył się 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pod hasłem Wygrać z sepsą. Sepsa to zespół objawów wywołanych przez niekontrolowaną, gwałtowną reakcję organizmu na zakażenie. W przebiegu sepsy w ciągu kilku godzin może dojść do niewydolności wielonarządowej, wstrząsu i śmierci. A w gminie Komorniki nowy rekord. Mieszkańcy wspólnie zebrali prawie 105 tysięcy złotych. O tym, co się działo, opowie nam szef sztabu WOŚP w gminie Komorniki, Damian Konieczek.
W tym roku pobiliśmy kolejny rekord, prawie 105 tysięcy złotych zebraliśmy. Także widzimy, że nasi mieszkańcy też próbują się angażować w takie inicjatywy i za to bardzo, bardzo dziękujemy. Lista osób, która pomagała tutaj nam, sztabowi, który się mieścił właśnie w tym budynku Centrum Tradycji i Kultury w Komornikach, jest bardzo duża. No cóż, jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję.
Pieniądze zbierano w każdym sołectwie, w tym również w tym najmniejszym, Głuchowie, o czym opowie nam radna gminy Komorniki i sołtys Głuchowa Krystyna Kroll-Hilomer.
Tradycyjnie jak co roku orkiestra grała również w naszym wiejskim dworku w Świetlicy w Głuchowie. Mieliśmy bogaty program, tańczyły dzieci, grupa baletowa Tańcząca Lampa. Warsztaty prowadziła nasza artystka Janina z Głuchowa. No i koło gospodyń zaopatrzyło naszą kawiarenkę w pyszne ciasto, a kółko rolnicze i Rada Sołecka w słodycze i owoce. Zebraliśmy niespełna 1000 złotych. Było wesoło i gwarnie i mam nadzieję, że w przyszłym roku impreza będzie również powtórzona w naszej świetlicy.
Cieszę się, że w tych tak trudnych dla nas wszystkich czasach zebraliśmy się wszyscy i przekazaliśmy na ten piękny cel, jakim jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, odrobinę naszego serca. Dołączam się do słów dyrektora Damiana Konieczka.
Cóż, gmina Komorniki gra do końca świata i jeden dzień dłużej.
Dziękuję i do zobaczenia Państwu.
Cześć, siema!